Cześć, z tej strony Piotrek, witam Was już w czwartym filmiku z serii PiktoChart Tutorial. Tak jak Wam obiecałem, w dzisiejszym filmiku zajmiemy się prezentacją danych liczbowych. Obiecałem Wam ostatnio, że jest tutaj taka specjalna zakładka Tools, która nam pomoże zaprezentować dane na różnego rodzaju wykresach. A do czego nam takie wykresy mogą być potrzebne? No choćby do tego, żeby pokazać, nie wiem, najprostszy przykład, ile dziewczynek w klasie 5D lubi kolor niebieski, a ile dziewczynek lubi kolor czerwony. I mamy taki piękny wykres, który nam pokazuje, że na przykład 25 dziewczyn lubi kolor niebieski, a 3 tylko lubią kolor czerwony. Jak widzicie, otworzyłem sobie już tutaj pusty blok. Jak zwykle zaczniemy od jego nazwy. Napiszemy go, nazwiemy go raport. I zaczniemy kreować sobie swój właśnie raport. Usuniemy sobie to, co nam jest niepotrzebne. Nie będziemy się dzisiaj zajmować szczególnie warstwą graficzną. Jedyne, co możemy dodać, to tło, żeby faktycznie było coś troszkę ciekawiej. OK. Troszkę zmienimy przeźroczystość jego. OK. Wybieramy Tools i wybieramy zakładkę Chart, czyli właśnie wykresy. I otwiera nam się tutaj takie ciekawe okno, gdzie możemy sobie ustawić właśnie parametry tych wykresów. Mamy tutaj wykres słupkowy, wykres taki trójkątny słupkowy, wykres horyzontalny, wykres linearny, wykres taki powiedzmy przestrzenny, wykres kropkowany, wykres, gdzie na kółku zaznaczone są takie kawałki jakby ciasta, wykres taki kulkowy, nie wiem jak go nazwać, wykres taki trójkącikowy. Pierwszy raz spotkałem się z takim wykresem, bardzo ciekawy wykres. Wykres w stopniu takiej hierarchii, półkole, wykres w kształcie koła z wyciętym środkiem. Tutaj taki wykres też bardzo ciekawy. O, i procentowy wykres tutaj naszych danych. Ok. My chcielibyśmy na przykład zrobić wykres, w którym przykładowo są wybory przewodniczącego klasy i 10% osób głosuje na pana XYZ, a 20, a resztę, czyli 10, czyli 90% głosuje na pana ZXY. No to sobie Musimy stworzyć taki wykres. Usuwamy sobie te dane, które tutaj standardowo są wprowadzone do programu. Będziemy sobie tworzyć ten wykres od początku. Ten wykres możemy tutaj przerobić, ale my go stworzymy od początku. Tu nadamy nazwę tej kolumnie poparcie, a tu będą osoby. I osoba X, Y, Z i już zapomniałem, jak to wiem, Z, X, Y. I na przykład ta osoba ma poparcie 10%, a ta osoba ma poparcie 90%. No i co? Wybieramy sobie taki wykres, który nam będzie fajnie te procenty pokazywał. No i mamy taki wykres. No ale co? No są tutaj troszkę takie mniej sympatyczne kolory, dlatego możemy sobie tutaj użyć oczywiście przycisku Settings, czyli ustawienia. Możemy sobie wybrać tutaj zakładkę Color, czyli Set Color to All, czyli wybierz jeden kolor dla wszystkich, ale możemy tutaj Invalid Color Settings, czyli po prostu wybrać sobie osobny kolor dla różnych typów danych. No i możemy sobie na przykład, że ten będzie miał kolor czerwony, a ten będzie miał kolor kontrastowy żółty. Możemy dodać tutaj legendę oraz możemy tutaj właśnie dodać legendę oraz tutaj możemy zaznaczyć tą opcję, ale niestety nie korzystałem z niej nigdy, więc nie jestem w stanie powiedzieć, co ona tutaj pokazuje. I z takich najważniejszych tutaj ustawień to wszystko. Po wyłączeniu legendy, no znikną tutaj te paski. I co? Kiedy już sobie wszystko ustawimy, kiedy nasze dane są już tutaj wprowadzone, wystarczy wcisnąć jeden prosty przycisk Insert Chart. I nasz tutaj wykres jest już wprowadzony na naszą stronę główną. Chyba jednak zmienię to tło, bo jest zupełnie niewidoczne. O, dobrze. Ok. Ale na przykład chcielibyśmy mieć... Ok. No, dodamy tutaj standardowo jakiś tytuł. Poparcie w klasie 5A. Niech będzie tutaj. Widzicie, no ja się muszę pobawić troszkę.
Ok. No ale na przykład chcemy stworzyć jeszcze jakiś wykresik. No na przykład chcemy stworzyć wykres, nie wiem, ten był intrygujący dla mnie. O i na przykład wykorzystajmy ten tutaj zestaw danych, który już mamy, czyli na przykład Kasia ma 20 jabłek, czy 10, Janek ma 20, a Zosia ma 30 jabłka. Kolory myślę, że też będą tutaj nam potrzebne. Mamy legendę. Możemy sobie tutaj przy tym wykresie, ustawić, w jaki sposób nasze dane tutaj będą prezentowane. West. OK. Wstawiamy sobie nasz tutaj wykres. Skopiujemy sobie to okno. O, i to jest właśnie ten błąd, o którym Wam już kiedyś wspominałem, że tutaj niektóre czcionki nie kodują polskich znaków. I w taki oto sposób możemy sobie w łatwy i przyjemny sposób właśnie <laughs> zaprezentować dane liczbowe. Po kliknięciu, najechaniu na taką daną wyświetla nam się dokładnie, ile osób korzystało z jakich danych. No, czyli bardzo fajny sposób na to, by w prosty sposób zaimplementować dane oraz aby przedstawić je w jak najbardziej czytelnej formie. Z ciekawszych rzeczy chciałbym Wam jeszcze pokazać. Tutaj właśnie przed chwilą odkryłem, że można dodawać bardzo fajne mapki. Na przykład chcemy dodać sobie mapkę Afryki i chcemy na przykład, wyszło na to, że nie znam się na geografii, to jest mapka <laughs> Południowej Ameryki. I chcemy na przykład zaznaczyć Brazylię jako innym kolorem. Proszę bardzo. Możemy wybrać na przykład Brazylię będzie na niebiesko albo na fioletowo. Każde państwo możemy tutaj tak zaznaczyć. I możemy tutaj naprawdę też... Co wcisnąłem? Coś wcisnąłem. Niepotrzebnie.
Jeszcze raz wracamy do Brazylii. Jeszcze raz jej ustawimy tutaj kolor. Insert. No i również możemy tutaj wprowadzić różnego rodzaju dane. Jeszcze raz tutaj zedytujemy. Na przykład wielkość terenu i populację. I te dane możemy dowolnie edytować, żeby nam się fajnie wyświetlały. Na pewno będzie to fajne urozmaicenie każdej prezentacji, kiedy w taki fajny, graficzny sposób pokażemy, jak można przedstawić liczbę ludności danego kontynentu. No i oczywiście ostatnią zakładką, która tutaj jest, jest zakładka Videos. Jest naprawdę bardzo trywialna zakładka, po prostu dodajemy tutaj adres do naszego filmiku i wstawiamy go na naszą stronę. Jeszcze zmienię tą czcionkę tutaj, ponieważ mnie ona tutaj denerwuje. A chyba nie będę kombinował. No, także na dzisiaj to wszystko. Jak widzicie, infografika to nie tylko fajna zabawa, tak jak w poprzednich filmikach z używaniem różnego rodzaju kształtów, ikonek, zdjęć, ale to również prezentacja danych, o której bardzo często tutaj wspominam. Prezentacja danych w formie właśnie różnego rodzaju wykresików. No na pewno jest to narzędzie dużo prostsze niż Excel, no ale trzeba też stwierdzić, że narzędzie bardzo ubogie <laughs> pod względem funkcjonalności, nie można tutaj porównywać w żaden sposób, jednakowoż do przedstawienia prostych danych jest naprawdę bardziej funkcjonalne. No to tak. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania tego filmiku. Więcej informacji jak zwykle znajdziecie na mojej stronie, link w opisie filmiku. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, miłej zabawy z aplikacją PiktoChart. Pa!